Cześć, witajcie serdecznie w nowym filmie na kanale Lakierowniczka. Dzisiaj zapraszam Was na nowości czerwca, czyli wszystkie produkty związane ze stylizacją paznokci, które w czerwcu pojawiły się na rynku. Jednocześnie przypominam, że jest to seria, która pojawia się na kanale co miesiąc, więc jeżeli jeszcze nie widziałyście poprzednich odcinków, to zostawiam Wam na dole playlistę, a jeżeli macie ochotę obejrzeć kolejne nadchodzące, to zapraszam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o tych wszystkich czerwcowych produktach, ale najpierw chciałam zwrócić Waszą uwagę na to, że po ostatnich nieszczęśliwych wypadkach nagrywam dziś z nowym obiektywem, więc będę wdzięczna za każdą opinię. Oczywiście to jest dopiero pierwszy test i bardzo na szybko, bo obiektyw przyszedł dosłownie godzinę temu. A ja od razu usiadłam do nagrywania, więc jeżeli macie jakieś wskazówki, podpowiedzi, jakbyście chciały, żeby ten ekran był, ten obraz był ustawiony, to będę wdzięczna za podpowiedzi w komentarzach. Ja muszę się do niego przyzwyczaić, no i troszkę zmienić tryb pracy. Jest milion stopni, dlatego już przechodzę do tych nowości, żeby przebrnąć przez nie dosyć szybko, zanim się rozpłynę. Zaczniemy od nowości marki NeoNail i oni wprowadzili na rynek aplikację, która ma za zadanie pokazywać Wam, jak kolor wygląda wirtualnie na Waszych dłoniach. To jest taka ciekawostka, na pewno ona będzie z czasem coraz bardziej dopracowana, no bo wiemy, że ciężko jest uchwycić zarówno kolor, jak i dłoń, te wszystkie tony w, w ogóle na fotografiach i filmach, a tym bardziej przez aplikację. No ale jest to już taki pierwszy krok w stronę właśnie czegoś innego, czegoś ciekawego. I druga ich nowość to są, słuchajcie, stemple, a właściwie płytki do stemplowania. I ja nie zwróciłam na nie uwagi. Ogólnie oni już od dawna mają stemple w swojej ofercie, ale jakoś tak stwierdzałam, że przecież są firmy, które testują, które produkują płytki, stemple jako ich główna działalność, mają miliony wzorów, mają dopracowane jakościowo te płytki i stwierdzałam zawsze, że no jeżeli miałabym kupować płytkę, to raczej coś takiego. Ale może to jest błąd, może właśnie NeoNail, który jest łatwiej dostępny na szerszą skalę, to byłby fajny pomysł, żeby przetestować ich produkty. Dajcie o tym znać, co myślicie. A mnie zachęciły do tego najpierw informacja o tym, że pojawiły się Safari Look, takie płytki. Później pojawiły się trzy nowe produkty do stemplowania i coś, co mnie zaciekawiło, czyli sześć nowych płytek. I ja przyznam szczerze, że jak przejrzałam sobie te płytki, to ja już sobie dwie nawet wybrałam i to jest, już Wam powiem, jakie to są numery tych płytek, które mnie najbardziej zainteresowały. To jest płytka numer szesnaście z takimi motywami przepięknych liści i płytka numer osiemnaście z kwiatowymi wzorami, które wiem, że u mnie większość osób po prostu lubi i bardzo chętnie by wykorzystywali. Więc dajcie znać, czy chcecie test blaszek stempli z NeoNail. I oni wypuścili jeszcze Holo Must Go On, czyli Top Glow z drobinkami holo.
Kolejna marka Nailac. Najpierw oni dodali dwa nowe kolory topów holo, bo oni mieli taki srebrzysty, jak typowy kolor holo, a dodali teraz wersję gold oraz rose gold. Następnie dodali Trio Lover Gel w formie paletek. I to jest coś na zasadzie żeli w formie paletki, wyglądającej jak paletka do cieni, w bardzo wakacyjnych kolorach, typowo skierowane na takie zdobienia z takimi zawijaskami, które są bardzo popularne ostatnio. No i one trochę przypominają te hybrydy w, cie w cieniach, hybrydy w paletach, które dla Was testowałam. Test hybrydy w palecie macie tutaj, tam testowałam taką z AliExpress oraz taką marki Fox pojedynczo, więc możecie sobie obejrzeć. No i jedna z nowszych rzeczy, czyli kolekcja o nazwie Wow. To jest bardzo neonowa, mocna kolekcja, w niej znajduje się sześć bardzo neonowych kolorów. Następna marka Makear Brand New Holo Sparkling Rubber Base. Sześć baz, o których mówiłam w trendach na lato dwa tysiące dwudziestego drugiego, ponieważ właśnie takie mleczne kolory z drobinkami będą bardzo modne. Oni dodali sześć różnych kolorów baz kauczukowych w kolorach pastelowych, półtransparentnych i z opalizującymi drobinkami. Bardzo świeży, naturalny i delikatny look, więc mi się jak najbardziej te kolorki podobają, szczególnie jak ktoś lubi takie lekkie, mleczne kolory. Dodali oni również pudry akrylowe i rzecz, którą ja pominęłam w poprzednich nowościach, to jest Acrylic Revolution i to podobno jest taki płyn, który sprawia, że z akrylami pracuje się bardziej jak z żelami, jak z akryżelami, trochę zmienia ich formułę. Ja ogólnie nie pracuję na akrylu, miałam z nim do czynienia tylko raz i to nie była jakaś fajna przygoda, ale raczej no jest tyle innych form, że wolę y, akryżele zdecydowanie. Ale jest tutaj no, jakaś taka perspektywa przetestowania czegoś ciekawego. Może ktoś z Was na akrylach pracuje i da nam znać, co to jest za produkt i jak się sprawdza. No i premiera nowych kolekcji Gel and Go, sześć kolorów, bardzo ładnych kolorów, żeli z serii właśnie Gel and Go. Reforma dodała top Milky, czyli w takim mlecznym kolorze i kolekcję Hot Trio, czyli trzy neonowe kolory. Nails Professional Choice i kolekcja High Summer, która ma w sobie kilkanaście bardzo mocnych neonowych kolorów. S P N i dwie, tak jakby dwa produkty. Pierwsza to jest kolekcja Fancy, siedem bardzo ładnych kolorów i mega fajna grafika. Zwróćcie sobie uwagę tutaj, takie całe buteleczki wyglądają, jakby były pokryte lakierem i znalazłam nawet z tej poprzedniej kolekcji, którą mieli Princess w poprzednim miesiącu, piękna kolekcja, Też mieli właśnie taką grafikę z tymi całymi pomalowanymi buteleczkami, nie widziałam jej wcześniej. Kolekcja mega fajna. No i oprócz tego dodali oni trzy topy Milky. Mleczny, nudziakowy oraz taki lekko różowy. Do czego stosować takie topy? To są produkty, które na przykład jeżeli kładziecie bazę budującą jakąś coverową, mleczną, Albo gdy kładziecie żel coverowy i chcecie taki kolor pozostawić sobie, ale musicie go opiłować, zmatowić, opracować. No i w międzyczasie powstaną Wam jakieś nierówności, niedoskonałości, jakieś e, dziurki się zrobią, to wtedy taki top wygładzi Wam to, ale jednocześnie doda tego koloru coverowego, tego mlecznego, więc ładnie jeszcze to podbije. E, takie topy wiem, że też miał, ma w swojej ofercie Słowianka, bo nie wprowadzali. Jeszcze nie testowałam, ale wydaje mi się, że taki jeden coverowy top fajnie by było w swojej kolekcji mieć. Kolejne nowości, właśnie Słowianki, kolekcja Color Therapy i to jest dziesięć kolorów, same mocne neony, które mają mieć rewelacyjne krycie. Oczywiście to sprawdzimy, ale wszystkie one są bardzo intensywne, a nazwy kolorów mają nam pomóc wyleczyć się kolorami. Przeczytajcie sobie z ciekawości te wszystkie nazwy. No i druga nowość, która świetnie wkomponowuje się w trendy, o których Wam mówiłam. Nagrałam odcinek o trendach na lato dwa tysiące dwudziestego drugiego, tutaj ten odcinek macie i tam mówiłam, jakie paznokcie będą w tym czasie modne. I mówiłam o tym, że fajnie byłoby, że podobają mi się w ogóle i widzę taką tendencję na to, że pojawiają się kolory z mnóstwem kolorowych drobinek, wielokolorowych drobinek. I wspominałam o tym, że fajnie by było, gdyby jakaś firma wypuściła taki top z tymi kolorowymi drobinkami. A Słowianka zrobiła coś jeszcze innego i wypuściła cztery pyłki, w których znajduje się właśnie całe mnóstwo utopione kolorowych drobinek. Wygląda przesłodko, jak posypka po prostu na pączki. I bar- najbardziej spodobał mi się kolor Banana Split, bo ma w sobie najwięcej wielokolorowych drobinek, najwięcej kolorów. No i myślę, że takie pyłki będzie trzeba przetestować. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć, jak wyglądają, jaki dają efekt. Następnie ale paznokcie MollyLac i oni dodali do sprzedaży poliżele, czyli akryżele ich marki. Dostępne jest sześć różnych kolorów i dodali oni Flashing Holo in Bottle. I to jest lakier top nawierzchniowy, który łączy w sobie holo, flashowe drobinki i kocie oko. Trzy w jednym. Możecie go położyć na dowolny produkt, możecie użyć kociego oka, zostawić bez kociego oka, macie holo drobinki, macie flashowe drobinki, więc po prostu mieszanka wybuchowa wszystkiego i albo to będzie istna petarda, że będziecie mieć produkt, który daje efekt wow, niespotykany, albo będzie to przegięcie i za dużo na raz. Wysyłałyście mi już kilka takich grafik, gdzie faktycznie ten top jest w użyciu. Oglądałam też takiego live'a marki MollyLac i na tym live'ie mnie no tak średnio przekonały. Na Waszych grafikach już trochę bardziej. Myślę, że nie na każdy kolor bazowy to się sprawdzi, no ale jest to coś innowacyjnego i coś nowego. E, następnie MollyLac dodali również e, akryl. Będą oni sprzedawać pudry akrylowe w różnych kolorach i Sherry Sherry Lady, czyli liquid do pracy akrylem, ale w przyjemnym zapachu.
Kolejna marka to Moira i oni dodali nową płytkę. Ja ogólnie nie śledzę aż tak dokładnie tych ich nowych płytek, bo w ogóle to z Moiry żadnej płytki nie mam, ale nie wiem dlaczego. Jakoś nie było mi po drodze, ale ta mi się niesamowicie spodobała. Jest to kolekcja o numerze sto dwadzieścia trzy i nazywa się Globetrotter Europe. Czyli mamy płytkę, która ma na sobie motywy przewodnie z państw Europy. Pojawiają się nazwy, mamy London, Helsinki, Rome, Berlin, Oslo i tak dalej. Mamy motywy, y, które znajdują się w danych państwach, bo mamy takie greckie płytki, mamy ten autobus i budkę z Anglii, mamy wieżę Eiffla, y, mamy włoską pizzę, mamy przepiękne, no to greckie płytki mi się mega podobają. Mamy takie właśnie motywy, a na dole mamy bardziej motywy podróżnicze oraz też pojedyncze takie, no też znajduje się tu wieża Eiffla, jakiś tutaj jest motyw maski, jakieś gre-, greckie rzeźby, no po prostu mamy tutaj wszystko, co kojarzy się z podróżami. Jeżeli ktoś uwielbia podróże albo uwielbia stylizacje tematyczne, no to ta płytka jest piękna. Ja przyznam szczerze, że trochę się nad nią zastanawiałam, bo jak jechałam do Grecji, to brakowało mi właśnie tego motywu, który widzicie w tym tu najbardziej narożniku włożonym. Przepiękny jest ten motyw, bardzo mi się te płyteczki podobają, więc no cały czas się zastanawiam. Dajcie znać, czy byście może chciały zobaczyć test tej płytki. W ogóle może zamówimy kilka różnych płytek i potestujemy, no bo widzicie, tu z NeoNail się coś trafiło, tutaj z Moiry, może kilka nowych płytek i jakiś test z porównaniem jakości. Dajcie znać, co sądzicie i jakiej firmy płytki chcielibyście, żeby się tam znalazły. Moira dodała też pięć e, lakierów hybrydowych z efektem glass, czyli takich lekko transparentnych. Następnie kolekcja Total Lux A B A Group, sześć kolorów, bardzo ładnych. E, bardzo mi się podoba ta limonka, ale ona jest taka lekko przygaszona i bardzo ładny odcień grama-, granatu. Ogólnie mi się podoba ta kolekcja. I oni dodali jeszcze bazy kauczukowe neon, czyli neonowe bazy kauczukowe. Tak patrząc na grafikę, wydaje mi się, że kolory są cztery albo pięć. Ale nie wiem dokładnie, bo ta grafika tak nie pokazuje kolorów, tylko w ogóle samą, sam zamysł właśnie tej kolekcji. Kolekcja Summer Stories z Claresy i to są kolory same neony, ale jest ich bardzo dużo. dwanaście chyba. Bardzo, bardzo mocne. Mamy ciemny granat, mocny pomarańcz, no istne szaleństwo. I jej przeciwieństwo, czyli kolekcja Celebration i tutaj mamy znowu nudziaki, pastele, dziewięć kolorów takich wręcz ślubnych, powiedziałabym. Mamy odcienie różu, jakieś złoto, więc takie ślubniaczki. I Q Nails, zestaw Sweet and Soft, to jest zestaw, w którym znajdują się trzy frezy oraz dwa olejki. To jest taki zestaw, w którym jesteście w stanie zdjąć stylizację i opracować skórki. Mamy tu jeden frez do ściągania Taki, który w ogóle bardzo lubię, jeżeli chodzi o kształt, z żółtym oznaczeniem, oraz mamy frez łezkę i frez taki przypominający mały stożek, więc dla mnie to są frezy, z których najczęściej korzystam, więc może na początek dla Was będzie to fajna perspektywa. I jeszcze frezy Like a Mandrel i to są dwa frezy innowacyjne, tworzone we współpracy z Pauliną Pastuszak. Ja mandrelami nigdy nie pracowałam, więc też nie mam porównania, nie wiem, jak to by miało wyglądać, no ale jest to jakaś inna nowość, więc daję Wam znać, może u Was się coś takiego sprawdzi. Klawier, kolekcja Platinum Touch, pięć kolorów, które mają dosłownie płatki pociętej folii w różnych kolorach w sobie. To są paznokcie, które z daleka wyglądają jak metaliczne, ma, zapewniają bardzo duży błysk, bardzo mocno odbijają światło i ja ogólnie uwielbiam dodawać je do zdobień, bo nawet mała ilość tych właśnie metalowych płatków sprawia, że ten błysk jest bardzo intensywny, bardzo mocny. Yen Pro dodało bardzo dużo nowości. Przede wszystkim są to takie produkty uzupełniające. Dehydrator, cuticle remover, kolor biały, oliwki różne, ale oni wprowadzili do sprzedaży też pierścionki do zdjęć. Jak czasami szukacie jakichś fajnych pierścionków, żeby Waszą stylizację ładnie zaprezentować, no to oni mają w swojej ofercie pierścionki. Mi się spodobał taki z perełkami. O, bardzo ładny, ale one są sprzedawane w zestawach. Yokaba, kolekcja Viva Summer i to jest kolekcja, która zawiera w sobie siedem kolorów i to są również bardzo intensywne neony. Sutenej znowu sześć odcieni takich ślubnych kolorków. One nie mają pełnego krycia, są bardzo takie delikatne, lekkie, ale jeżeli szukacie jakiegoś ślubniaczka, to myślę, że mogłoby się coś u Was takiego sprawdzić. E, tak samo Maniking, też sześć kolorów, też o niepełnym kryciu, też takie delikatne, nudziakowe, ale oni mają to w formie baz. Nie kolorów, tylko w formie baz. Black Pearl cztery kolory nowe, neonowe. Hesi Nails trzy nowe pyłki, takie bardzo jasne, delikatne, które można fajnie wkomponować, wtopić w stylizację, oraz kolekcja, która nazywa się Summer Cocktail Party i zawiera w sobie pięć kolorów. High Hybrid i Luna Park to jest kolekcja z serii Easy, czyli tych produktów trzy w jednym, do której teoretycznie nie używamy baz i topów, ale jak wiecie, to nie jest za bardzo moja bajka, jestem za klasycznym systemem, ale daję Wam znać, że sześć takich nowych kolorów trafiło na rynek. N C Nails Company Boho Vibes. I tu mamy kolekcję, która zawiera dwanaście nudziaków jasnych, delikatnych, w różnych odcieniach. Jeżeli ktoś szuka ślubnego koloru, to w tej kolekcji po prostu musi znaleźć, bo tam jest ich mnóstwo i są w dosłownie każdym dowolnym kolorze. N E S kolor Wingardium Niebiosa. Brzmi jak zaklęcie i właśnie taki jest motyw przewodni, a to jest po prostu przepiękny, delikatny, błękitny kolor. Victoria Vynn, trzy nowe topy Mirage, one dodają Wam wielokolorowego, drobinkowego błysku w trzech różnych kolorach. One są podobne do topów Unicorn ze Słowianki, które Wam już nieraz pokazywałam. Semilac i kolekcja Even Better Together to jest kolekcja, która ma osiem kolorów. Ich motywem przewodnim są emotki i wszystkie takie przyjaźnie nastawione do życia nazwy lakierów hybrydowych. Kolejny produkt to jest kolekcja Quattro Indigo, cztery kolory, bardzo ładna limonka. Bardzo ładnie wygląda na paznokciach ta limonka, więc jeżeli szukacie limonkowego, no to ten naprawdę robi robotę. Kolejna jest Molon Pro Master Intense i to są bazy w wielu różnych kolorach. Najpierw pojawiły się w takich odcieniach e, bardziej pastelowych, stonowanych, ale kolorowe. Niebieski, fioletowy, e, przygaszony zielony, a później pojawiły się trzy mocne, bardzo mocne wersje. Czerwony, różowy, fioletowy. I tutaj pragnę zaznaczyć, że pod takie bazy z tą ilością pigmentu obowiązkowo róbcie sobie wcierkę z przezroczystej bazy. Ja ostatnio Wam nagrałam filmik, tu Wam też go wstawię, o tym, jak taką wcierkę robić i po co. Więc jeżeli nie stosujecie, to sobie obejrzyjcie i wtedy podejmiecie decyzję, czy nie warto byłoby wprowadzić ją do takiej zwykłej stylizacji. Sunflower Pixie Style to jest top z drobinkami czarnymi i białymi w różnych rozmiarach. I do tego jeszcze nowa kolekcja Energetic, no, nowa kolekcja, w której znajduje się osiem kolorów. Większość jest mocna, tylko jeden chyba jest taki bardziej pół na pół, że tak powiem, morelowy. P B Nails Summer Base to są oczywiście bazy w pięciu kolorach neonowych. Mało tego, mają one w sobie czarne drobinki. Ogólnie wygląda fajnie ten efekt, ale ja już Wam nieraz wspominałam, że ogólnie nie jestem za aż takim łączeniem, żeby to była baza, mocny neon, bo on musi mieć, zobaczcie ile w sobie pigmentu, żeby on dawał fajne krycie i taki mocny neonowy, a te neonowe pigmenty, no to Wam powiem, że są takie jedne z gorszych, że tak powiem. Jeszcze w sobie ma te czarne drobinki. No ja bym to rozłożyła, nałożyła transparentną bazę, neonowy kolor i na to top z drobinkami. Nie jestem za łączeniem wszystkiego w jednym, to też nie do końca jest dobre rozwiązanie. I jeszcze oni mieli premierę nowych żeli i na tej premierze był taki przepiękny kolor Easy Way o nazwie Baby Pink Glossy z takim delikatnym shimmerem, bardzo delikatnym, fajnie wyglądał ten kolorek.
I teraz cztery marki, których wcześniej w nowościach nie były, ale mamy nadzieję, że zagoszczą tutaj na stałe. Pierwsza Nailland, Love on Top Gold Glow oraz kolor Never Ending Gloss Top. To są oba topy, ale o różnych efektach. Kolejna to jest marka Stars i to są lakiery, które są dostępne aktualnie stacjonarnie w Rossmannach. Byłam, widziałam, w moim też są. Następnie Nails and You i oni mnie zainteresowali tym, że mają dostępne osiem różnych rodzajów górnych form, czyli tych form, którymi, w które układamy akryl, żel bądź żel i aplikujemy je od góry na paznokieć, utwardzamy i w ten sposób wykonujemy przedłużenie. Nie od dołu szablonem jak zawsze, tylko od góry formą. No i oni mają dużo różnych dostępnych kształtów, a już po kilku próbach wiem, że trzeba bardzo dobrze dopasować formę do naszego naturalnego paznokcia, żeby to było trwałe, solidne i żeby w szybki sposób powstawały stylizacje. I oni dodali jeszcze nowy odcień ich bestsellerowego żelu, który nazywa się Pudding Rosa i ogólnie to jest taki bardzo ładny, delikatny kolorek. No i jeszcze jedna nowość, to jest nowa marka, nazywa się Pinky. I to jest coś, na co musicie zwrócić uwagę, bo ja nie wiem, jaka będzie jakość tych lakierów i co będzie kryło się w środku, o tym się może przekonamy, ale zobaczcie tą buteleczkę. No to jest po prostu coś dla księżniczki stworzone. E, zupełnie coś innego, delikatna różowa buteleczka i mnóstwo złota, rzeźbiona nakrętka. E, nie wiem, gdzie wtedy będzie się znajdować oznaczenie koloru, bo na buteleczce chyba nie, na nakrętce już nie ma miejsca, ale wydaje mi się, że to jest coś, na co będzie trzeba się skusić, bo no wygląda interesująco. Dajcie znać, co o tym sądzicie. I to już są wszystkie nowości, jakie w czerwcu wprowadzono na rynek. Teraz jestem ciekawa tego, co Wam się najbardziej spodobało. Dajcie znać w komentarzach i napiszcie, czego test chcielibyście zobaczyć, a ja zapraszam Was na moje podsumowanie. W tym miesiącu najbardziej wpadły mi w oko płytki do stemplowania. Dwie z NeoNail, czyli te motywy liści, które można bardzo szeroko wkomponować w takie minimalistyczne stylizacje, oraz motywy kwiatowe, które mają dosyć drobne, małe wzory, co będzie fajne, szczególnie na paznokcie krótsze. Oraz płytka Moiry, ta e, europejska z motywami z różnych państw Europy, z różnych miast Europy. I wszystkie te trzy płytki bardzo mi się podobają, stąd też zastanawiam się nad ich zamówieniem i zrobienie testu płytek różnych firm. Dajcie znać, czy coś takiego chcecie, czy wolicie jakiś inny film o stemplowaniu i jakie marki mają się tam pojawić.
Wpadły mi w oko dwie kolekcje, jeżeli chodzi o takie letnie kolory. Pierwsza to Fancy z S P N, siedem bardzo letnich, fajnych kolorów, jest miętowy, jest taki turkusowy, róż, mamy arbuzowy odcień, pomarańcz, żółty, bardzo ładne kolorki na lato. A druga kolekcja to znowu Total Lux A B A Group i tu mamy znowu sześć odcieni, ale dużo chłodniejszych. Jest granat, jest fiolet, jest chłodniejsza taka malina, mamy odcień limonkowy, ale też troszkę chłodniejszy. Więc bardzo fajnie, może przez to, że te kolekcje są takie inne, bardzo mi się spodobały. Jeżeli chodzi o trendy na lato dwa tysiące dwudziestego drugiego, wspominałam o trendzie na kolorowe drobinki, więc bardzo mi się spodobały Sprinkles Collection ze Słowianki, cztery pyłki z mnóstwem kolorowych drobinek oraz drugi trend, czyli pastelowe, nudziakowe, mleczne kolory z błyskiem, tak jak Sparkling Rubber Base, czyli bazy kauczukowe z Makear właśnie w takim wykończeniu. Bardzo ciekawe pierścionki na stronie Yenpro, szczególnie ten perełkowy. Ostatnio w ogóle chodzi za mną motyw perełek. Zestaw Sweet and Soft z I Q Nails, trzy frezy niezbędne do wykonania stylizacji oraz dwa olejki, więc fajny motyw pielęgnacyjny. Flashing Holo Cat Eye z MollyLaca. To jest produkt, który albo będzie petardą, bo ma w sobie wszystko, albo będzie rozczarowaniem, bo ma w sobie za dużo. Zobaczę, chyba dopóki nie zobaczę na żywo, nie wydam opinii, bo na zdjęciach i filmach jest różnie. Raz mówię, o super, raz mówię, o średnio, więc zobaczymy, jaki będzie efekt. No i na zakończenie Pinki. No tego, obok tego opakowania do lakierów nie można przejść obojętnie. Będzie to marka nowa, od pierwszego lipca dostępna na rynku, więc to taki zupełny świeżaczek, więc możecie, no może chcecie przetestować ją. Dajcie znać, czego też chcecie zobaczyć, co Wam się najbardziej spodobało, czy podobnie tak jak ja macie podobnych faworytów w czerwcu, czy może coś zupełnie innego. Chętnie poznam Wasze zdanie i z Wami troszkę podyskutuję, a my widzimy się w nowym filmie już za tydzień, a codziennie na Instagramie.